Przy mikrofonie Dariusz Rosiak. Dzień dobry Państwu, zapraszam na raport na dziś. Nowy prezydent Argentyny rozpoczyna terapię szokową w gospodarce dewaluacją peso o pięćdziesiąt procent wobec dolara. Javier Milei tnie dopłaty do paliwa i transportu oraz ogranicza inne wydatki na cele społeczne. To wszystko, by przeciwdziałać galopującej inflacji i zubożeniu społeczeństwa. Czy Argentyńczycy przetrwają szok, który szykuje dla nich nowy prezydent i jego rząd? O tym w raporcie na dziś dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Raport na dziś to środowa odmiana raportu o stanie świata, programu, który istnieje dzięki dobrowolnym wpłatom słuchaczy, patronów i sponsorów. Za wszystkie wpłaty z serca Państwu dziękuję. Wszystkich, którzy chcieliby dołączyć do grona patronów, zapraszam na mój profil w serwisie patronite kropka p l. Pod koniec tego programu będzie kilka ogłoszeń co do naszej ramówki świątecznej, ale już teraz ważna dla mnie informacja innego rodzaju. Raport o stanie świata przyłącza się do akcji Uwolnić Poczobuta, której organizatorem jest patronite kropka p l. Akcja ma na celu zwiększenie świadomości, przypomnienie o tragedii Andrzeja Poczobuta i innych więźniów politycznych reżimu Łukaszenki. Andrzej to dziennikarz i działacz Związku Polaków na Białorusi. Już ponad tysiąc dni przebywa w białoruskim więzieniu w Nowopołocku, jednej z najbardziej niebezpiecznych kolonii karnych na Białorusi. Zachęcamy Państwa do wysyłania wirtualnych kartek świątecznych do Andrzeja Poczobuta i jego rodziny. Kartkę można wysłać za pośrednictwem strony patronite kropka p l slash p slash poczobut. Zresztą jak wejdziecie Państwo na główną stronę serwisu patronite kropka p l, natychmiast jest przekierowanie z tej strony. Zachęcam serdecznie do udziału w tej akcji. Pamiętajmy w święta o Andrzeju, o innych więźniach Łukaszenki, bo to są ludzie walczący nie tylko o demokrację, ale o podstawową godność człowieka, której białoruski dyktator im odmawia. Adrian Bąk jest wydawcą dzisiejszego programu, tego ostatniego w tym roku raportu na dziś. Chris Wawrzak realizuje dźwięk. Jesteśmy w studio Efektura w Warszawie. Moim gościem jest dziś profesor Joanna Gocłowska-Bolek, latynoamerykanistka z Uniwersytetu Warszawskiego. Witam panią.
Dzień dobry.
No hay plata, mówi Javier Milei, nie ma pieniędzy. I cokolwiek chyba myślimy o tym polityku, to akurat w tym wypadku ma rację i miliony Argentyńczyków mu wierzą.
No, rzeczywiście gospodarka Argentyny jest w kondycji fatalnej, co zresztą Argentyńczycy wiedzieli już wcześniej. To chodzi nie tylko o galopującą inflację, która z tych stu czterdziestu procent w listopadzie, kiedy odbywały się wybory, już poszybowała nawet wyżej.
To nie tylko chodzi o to, że czterech na dziesięciu Argentyńczyków pozostaje w tej grupie ubogiej, gdzie nie starcza im z dnia na dzień na utrzymanie się na, na jakimś takim standardowym po prostu poziomie życia. Tu nie chodzi tylko o, o takie codzienne problemy, z którymi borykają się Argentyńczycy, ale też jest pytanie o to, no właśnie, co dalej z tą gospodarką Argentyny. I takie pytanie postawili sobie przede wszystkim chyba młodzi Argentyńczycy, którzy masowo przecież głosowali na no, celebrytę, skandalistę, na outsidera politycznego, na, na kogoś, kto przebojem wszedł do polityki zaledwie dwa lata temu, ogłosił kompletną zmianę, ogłosił właśnie wywracanie stolika i teraz wprowadza drastyczne zmiany w gospodarce, tej właśnie okaleczonej gospodarce, która przeżyła tą, tą spiralę inflacyjną, która przeżyła te roz, rozbuchane wydatki państwa od czasów Juana Perona. No i on twierdzi, Javier Milei twierdzi, że zna receptę, że zna receptę na, na to, jak uleczyć gospodarkę. Argentyńczycy no, w dużej części mu uwierzyli.
Recepta jego to jest zaciskanie pasa w stopniu skrajnym, prawda? To znaczy na razie mowa jest o cięciu o połowę liczby ministerstw, co ma ograniczyć zatrudnienie w sektorze publicznym o jedną trzecią. To jest to, o czym mówiłem wcześniej, czyli dewaluacja peso, odejście od programów społecznych. To jest kierunek jego planu, prawda? To będzie szok, to znaczy to będzie bardzo bolało Argentyńczyków po to, jak twierdzi, żeby za jakieś dwa lata, mówi, ustabilizowanie gospodarki zajmie dwa lata, jak ktoś twierdzi inaczej, to kłamie, mnie to zajmie około dwóch lat, ale na końcu będzie jakiś fundament, od którego ta gospodarka będzie mogła się odbić. Jak rozumiem, na tym polega jego plan, przynajmniej w tej warstwie retorycznej.
No rzeczywiście on od razu powiedział, że to będzie terapia szokowa, że nie będzie żadnych półśrodków, że nie będzie udawania, że on po prostu chce wszystko zmienić. Jest zwolennikiem wolnej, wolnego rynku we wszystkim, co się, co się da uwolnorynkowić i, i rzeczywiście w tę stronę idą te reformy. Już jedna z pierwszych decyzji to była taka, że, że zamknął dziewięć spośród osiemnastu dotychczasowych ministerstw. Takie ministerstwo jak Ministerstwo Edukacji na przykład, czy Ministerstwo Kultury okazują się niepotrzebne w tej, w tej nowej Argentynie.
Javiera Milei, ale z pewnych rzeczy się po trochu wycofał. To znaczy on od początku mówił przecież o tym i to obiegło świat, <laughs> prawda, że będzie wprowadzał natychmiast dolaryzację gospodarki i myślę, że to był ten argument, który wielu Argentyńczyków też przekonał do, no, do tego właśnie politycznego outsidera, że, że prawda, ta dolaryzacja to jest coś, co, co może rzeczywiście zmienić jakościowo gospodarkę. Natomiast dzisiaj już wiemy, że ten bank centralny jednak przez jakiś czas przynajmniej będzie funkcjonował, więc nie będzie zamykany na dzień dobry, że ta dolaryzacja owszem ma być, ale później i tu taki jednak duży znak zapytania, prawda, kiedy będzie te później i jak, <laughs> jak przebiegnie ewentualnie ta dolaryzacja, bo jeszcze takiego przypadku w, no, w historii świata w zasadzie nie było, bo to jest bardzo duża gospodarka, prawda? No, mamy gdzieś tam dolaryzację w Ekwadorze czy, czy w Panamie, Salwador jest taką gospodarką, ale to są wszystko mniejsze przypadki. No więc tu ekonomiści przybierają nogami, żeby zobaczyć ten eksperyment. Zobaczymy, jak to się powiedzie.
No ale na razie próbuje ratować peso, jak rozumiem, no bo ta dewaluacja temu służy. I mało tego, on ma wsparcie przede wszystkim Międzynarodowego Funduszu Walutowego, prawda? Argentyna jest zadłużona na czterdzieści cztery miliardy dolarów w M F W i wydaje się, że na tym pierwszym etapie, na tej pierwszej prostej może liczyć na wsparcie Międzynarodowego Funduszu Walutowego.
Tak, już, już wiemy, że M F W się bardzo ucieszył z tych pierwszych decyzji, pochwalił Javiera Milei, są pierwsze rozmowy już, już za nimi. Ale spójrzmy, co tam się jeszcze głębiej dzieje, dlatego że w gabinecie Javiera Milei jest sporo osób doświadczonych jednak z ekipy centroprawicowego, no byłego prezydenta Mauricio Macriego, który miał okazję już no, swój pomysł w gospodarce wprowadzać przed rządami od tego, który obecnie odszedł, Alberto Fernandeza. To mu się nie powiodło wówczas. To znaczy ocenia się, że, że zbyt powoli te reformy <laughs> wprowadzał i miał też ogromny opór wśród Argentyńczyków. Też pamiętajmy, że Argentyna jest takim krajem, gdzie są bardzo silne, nie wiem czy nie najsilniejsze na świecie wręcz związki zawodowe, które bardzo chętnie wyprowadzają ludzi na ulicę. I to jest, wydaje mi się, że też taka kwestia, którą Javier Milei od razu zauważył i, i od której no, próbuje się jakoś odgrodzić, bo jedną z pierwszych jego decyzji no to jest wprowadzenie też takiej ustawy, która pozwoli na y, zatrudnienie służb mundurowych, w tym wojska, prawda, policji wojska, w przypadku protestów społecznych.
I, i tutaj mamy osobę Patricię Bullrich, zresztą byłą kontrkandydatkę właśnie w obecnych wyborach prezydenckich, która, która przegrała w pierwszej turze, ale przekazała swoje poparcie właśnie Javierowi Milei. Ona została, dostało jej się jedno z tych ministerstw, które, które jednak na tej liście dziewięciu się znalazły. I ona proponuje bardzo drastyczne środki, które mają po pierwsze poprawić bezpieczeństwo Argentyńczyków, to się bardzo się pogorszyło w ostatnich latach, ale też na przykład zapobiec no właśnie takim protestom, które mogłyby zdestabilizować Argentynę, ale też utrudnić wprowadzanie reform.
To jest jego pomysł na tą silną władzę związków zawodowych, ta zapowiedź, że jak ktoś będzie protestował, to po prostu trafi do więzienia?
No to jest na pewno jedna z ważniejszych rzeczy, dlatego że to jest pierwsza, w zasadzie pierwsza decyzja, którą, którą wprowadził nowy gabinet Javiera Milei. Także tutaj jest, wydaje się, bardzo wyraźnie ten akcent położony. Zresztą Buenos Aires to jest takie miasto y, wręcz paraliżowane co, co, co jakiś czas, raczej częściej niż rzadziej przez, przez Argentyńczyków właśnie protestujących przeciwko przeróżnym rzeczom, które im się nie podobają i przeciwko w zasadzie no, każdej takiej mniej popularnej decyzji, decyzji rządu i w postaci takich piketas tam destabilizują i, i paraliżują po prostu życie. Więc tego Javier Milei widocznie sobie nie życzy.
Tylko że część z tych ludzi przynajmniej, a być może duża część, właśnie zagłosowała na Milei. Tych, którzy protestowali przeciwko wszystkiemu.
Też takie poparcie Javiera Milei wręcz wzrosło, no bo jeżeli w czasie wyborów, no które były przecież nie, nie tak dawno temu, raptem miesiąc temu, e, około pięćdziesiąt sześć procent Argentyńczyków e, tych głosujących wybrało Javiera Milei, to dzisiaj sondaże wskazują, że nawet sześćdziesiąt jeden procent go popiera. Tak? Więc, więc na dzisiaj te reformy, czy przynajmniej na razie ogłoszone, zapowiadane, podobają się na tyle, że, że, że jakichś no, takich drastycznych sprzeciwów nie ma. Chociaż oczywiście, że peroniści, którzy od, zostali odsunięci od władzy i którzy wciąż jeszcze przecież mają bardzo duże poparcie, zwłaszcza też w, w kongresie, no oni zadowoleni nie są i prawdopodobnie szykują, myślę, że też jak, jakąś formę protestów społecznych.
Pamiętamy go oczywiście z czasów kampanii, kiedy biegał po różnych miastach Argentyny z piłą mechaniczną na swoich wiecach. Teraz przyznaję, że bycie prezydentem wymaga większego pragmatyzmu.
I teraz pytanie, czy o ile w tej warstwie gospodarczej to będzie terapia szokowa, to czy przynajmniej w warstwie politycznej ten pragmatyzm nie dojdzie do głosu. Ja tylko na kilka rzeczy chciałem zwrócić uwagę. Na przykład wcześniej papieża Franciszka nazywał komunistą. Po wyborach y, zadzwonił do niego, zwracał się do niego Wasza Świątobliwość, zaprosił do Argentyny. To jest jeden z przykładów tego, że być może fakt objęcia przez niego tak wysokiego urzędu spowoduje, że troszeczkę inaczej będzie się zachowywał, że to nie będzie dokładnie kalka Donalda Trumpa.
No, on obraził w czasie kampanii wyborczej, e, bardzo gorącej, żywiołowej, e, nie tylko papieża Franciszka, e, ale również na przykład swojego sąsiada Lula da Silva, z którym raczej no, Argentyna powinna utrzymywać przyjazne stosunki, bo jest to jeden, pierwszy i najważniejszy partner handlowy. Obraził również prezydenta Chin, nazywając go jasno komunistą i obiecując, że przecież z komunistami, tutaj też Lula da Silva zaliczył tej grupy, z komunistami przecież on handlować nie będzie i nawet groził zerwaniem wszelkich relacji z tymi dwoma krajami, które są głównymi przecież partnerami Argentyny. Dzisiaj wydaje się, że, ten, że ta retoryka rządzenia jest zupełnie inna od retoryki kampanii wyborczej. Rzeczywiście gdy otrzymał gratulacje, zresztą natychmiastowe ze strony prezydenta Chin, no to bardzo miło i sympatycznie mu odpisał i już wiadomo, że będą tam dalej jednak współpracować. Z kolei z Brazylią również wydaje się, że być może jakiejś wielkiej miłości nie będzie, przynajmniej z, z Lulą, który myślę, że poczuł się urażony takim, takim traktowaniem ze strony południowego sąsiada, ale raczej interesy przeważą. Ja myślę, że tutaj bardzo wyraźnie widać, że, że Javierowi Milei zależy na tym, aby również biznes argentyński był zadowolony, a biznes argentyński nie pozwoli na to, aby zerwać relacje z Chinami czy z Brazylią. No to jest w ogóle nie do przyjęcia i, i nie do zaakceptowania. Dlatego te relacje będą z pewnością rozwijane, chociaż tutaj głównym partnerem, jak Javier Milei wskazuje, no staną się Stany Zjednoczone. Zobaczymy, jak to się ułoży, a drugim, jak on wskazywał, Izrael. No i tutaj znak zapytania, prawda, na ile, na ile rzeczywiście w tę stronę chciałby iść, ale interesy gospodarcze myślę, że tu będą na pierwszym planie i No, jednak z Chinami czy z Brazylią Argentyna będzie raczej pogłębiać niż, niż osłabiać swoje relacje.
On rzeczywiście mówił, że jest sojusznikiem wolnego świata. Stany Zjednoczone i Izrael były wymieniane jako właśnie przedstawiciele tego wolnego świata, ale jeszcze z tej inauguracji, z tej ceremonii pamiętamy zdjęcia jego serdecznych uścisków z prezydentem Zełenskim. Jaka będzie postawa Argentyny pod wodzą Milei wobec wojny, którą Rosja wywołała Ukrainie?
Rzeczywiście wydaje się, że tam była dobra chemia, że, że podczas tego spotkania padło dużo jakichś deklaracji i, i obaj prezydenci wyszli z niego bardzo zadowoleni. Te uściski były nieudawane. Komentuje się to w ten sposób, że być może Argentyna rzeczywiście stanie się tutaj najgorętszym zwolennikiem zaangażowania w, po stronie ukraińskiej w Ameryce Południowej. Przypomnijmy, że jakieś próby dyplomatyczne były wcześniej podejmowane jeszcze za rządów Alberto Fernandeza, ale również w innych, w innych krajach Ameryki Południowej były wizyty czy, czy, czy urzędników europejskich, czy, czy na przykład Scholza, który, kanclerza Scholza, który tam się też przecież wybrał. I to wszystko się nie udało, to znaczy nie udawało się przekonać Argentynę ani, ani Brazylii czy Chile do tego, aby się zaangażowały, ani nawet przekazały część nie, nie tyle uzbrojenia, co, co jakiegoś wyposażenia i, i amunicji, bo o tym, o tym rozmawiano. No dzisiaj zobaczymy oczywiście, jak to się ułoży, ale wydaje mi się, że tu może przez, nastąpić jakieś przesunięcie akcentów z całą pewnością. Chociaż tam ten skład tych gości w pierwszym rzędzie podczas uroczystej inauguracji, no to był, był taki dość, dość ciekawy, prawda? I tam widzieliśmy Viktora Orbana, który też przez chwilę wymienił z prezydentem Zełenskim kilka słów i tam uśmiechów nie było, prawda? Ale też na przykład Jair Bolsonaro wybrał się i, i też widać było, że z Milei dobrze mu się rozmawiało.
I jeszcze jedna kwestia, być może bolesna dla wielu Argentyńczyków, czyli stosunek Milei do historii Argentyny. On wielokrotnie publicznie negował wersję, która jest powszechnie akceptowana, wersję dotyczącą ofiar dyktatury wojskowej z lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć osiemdziesiąt trzy. Mniej więcej trzydzieści tysięcy ludzi wówczas zginęło albo zaginęło. Milei twierdzi, że to była znacznie mniejsza liczba ludzi i że to była wojna domowa. Czy tutaj oczekiwać można jakiejś zmiany z jego strony, czy wręcz przeciwnie, on będzie pisał tę historię Argentyny bardzo zdecydowanie i takimi bardzo mocnymi pociągnięciami?
No tu wielki znak zapytania, w którą stronę będzie szedł. Wydaje się być człowiekiem dosyć upartym i trudnym do, do tego, aby no, pewne argumenty przyjmować, prawda, takie, które, które są tam gdzieś pod, podsyłane, chociaż no, tak jak już stwierdziliśmy w innych kwestiach, wydaje się, że, że, że może być pragmatykiem. Tutaj Argentyńczycy sami są podzieleni i część przecież sentymentem zaczyna wspominać no, te czasy dyktatury, bo przecież wtedy był porządek, bo gospodarka inaczej się kształtowała i tak dalej, i tak dalej.
Mistrzostwo świata Argentyna zdobyła.
No więc jakieś pozytywne przecież refleksje są. Poza tym część młodych Argentyńczyków nie kojarzy ze swoich doświadczeń zupełnie tych, tych czasów, a tylko z jakichś opowieści, no, które są zapewne, zapewne różne. Także to jest taka, taka kwestia, która przecież już się pojawiała, prawda, w przypadku Jaira Bolsonaro, o którym mówiliśmy, że taki sentyment ma. I, i tutaj jedna, jedna tylko takie, taka uwaga, która mi się nasunęła, bo, bo w ostatnich dniach Javier Milei wybrał się do Bahia Blanca, do, do takiej miejscowości, która została y, zdemolowana przez, przez huragan, przez burzę, bo, bo teraz co prawda trwa lato, ale rzeczywiście tam są takie anomalie pogodowe straszliwe i, i kilka, kilkanaście osób zginęło, więc on wybrał się w środku lata w wojskowej, ciepłej, zimowej kurtce, prawda, no, pozując na, na, na jakąś przynależność do, do, do tej grupy militarnej, czy no, no jak, jakiegoś rodzaju demonstracja to musiała być. Jakoś nikt z najbliższych współpracowników nie odważył mu się przypomnieć, że hej, przecież mamy środek lata, <laughs> prawda, i ta wojskowa ocieplana kurtka nie bardzo tutaj pasuje. Natomiast on rzeczywiście z ogromną dumą tam wypinał piersi i prezentował się w takim paramilitarnym stroju.
Dziękuję bardzo. Joanna Gocłowska-Bolek, profesor latynoamerykanistka z Uniwersytetu Warszawskiego, była gościem Raportu na dziś. Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję serdecznie.
I to już prawie wszystko w tym wydaniu Raportu na dziś. Przypominam, że raport bierze udział w akcji wsparcia dla Andrzeja Poczobuta. Proszę wysyłać kartki świąteczne za pośrednictwem strony patronite kropka p l. To ważny głos poparcia dla tego wspaniałego, odważnego człowieka. Teraz kilka ogłoszeń technicznych. W sobotę zapraszam Państwa na program przedwigilijny. W przyszłym tygodniu, we wtorek, ostatni odcinek drugiego sezonu opowieści arabskich Jana Natkańskiego. Wspaniały deser, zapewniam Państwa. I w sobotę raport noworoczny, w którym w gronie wspaniałych gości podsumujemy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Przypominam również o naszym konkursie plebiscycie. Wybieramy wszystko, co najlepsze w raporcie o stanie świata dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Proszę pisać na nasz adres raport rosiaka małpa gmail kropka com. Zasady naszego plebiscytu na naszych stronach mediów społecznościowych, na Facebooku, na Instagramie. Także ramówka nasza świąteczna w naszych mediach społecznościowych. Jeszcze raz dziękuję Państwu za to, że jesteście z nami. Raport kończy czwarty rok swojego istnienia w formie podcastu. Dzięki Państwu. Raport o stanie świata od marca dwa tysiące dwudziestego roku rozwija się dzięki Państwa zaangażowaniu i szczodrości. To dzięki Wam możemy opowiadać o świecie przy pomocy dźwięków. Dzięki Wam ten program jest przygotowywany w profesjonalny sposób z zachowaniem najwyższej jakości, bo na nią właśnie zasługują słuchacze Raportu o stanie świata. Z serca dziękuję wszystkim Państwu za wpłaty. Wasza hojność jest dla mnie ogromnym zobowiązaniem. Zbiórka na patronite kropka p l ciągle trwa, zachęcam do udziału. Najhojniejsi patroni Raportu o stanie świata to firma Ampio Smart Home, Hotel Bania Termal i Ski w Białce Tatrzańskiej, oferujący pakiety pobytowe z termami w cenie. Centrochem, wiodący dostawca surowców chemicznych dla Twojego biznesu. Firma doradcza Crido. Galmet, polskie pompy ciepła. Sklep internetowy goldsaver kropka p l, w którym sztabkę fizycznego złota kupisz po kawałku i bez wydawania jednorazowo dużych kwot. Infinix, producent innowacyjnych smartfonów. Radosław Jotko. K R Group, firma outsourcingowa. w w w kropka k r group kropka p l. Razem w przyszłość. Polsko-Japońska Akademia Technik Komputerowych, Warszawa, Gdańsk, Bytom. Michał Małkiewicz. Northmaster, marka łodzi motorowych z Polski. w w w kropka northmaster kropka p l. Firma Software Mill, od zawsze zdalni, programują dla całego świata. Dom wydawniczy Muza, bo świat nie jest nam obojętny. Pure Play, transparentna agencja mediowa digital i doradca w budowaniu kompetencji in-house. Michał Sierakowski, nieznany sprawca tradingowego konkursu akademickiego Ustawka Technologiczna w w w kropka the brawl kropka e u.
Uber. Myślimy globalnie, działamy lokalnie. A także ArtRage kropka p l. Kameralna księgarnia z e-bookami. Budros. Pompy ciepła. Gruntowe pompy ciepła dla budynków przemysłowych i wielorodzinnych. Kompleksowa obsługa. Liceum Błeńskiej, Gdańsk-Kowale. Przemyślana edukacja w dobrym miejscu. Michał Bojko, C I O Net and Digital Excellence. Łączymy ludzi i idee. Grupa brokerska C R B. Ubezpieczenie należności dla Twojej firmy. Bezpłatne porównanie ofert w w w kropka grupa c r b kropka p l. Crystal Mountain. Luksusowy hotel w Beskidach z niezapomnianym widokiem i aquaparkiem. Flexi Project. Kompleksowy i intuicyjny system do zarządzania projektami i portfelami projektów. J M P. Z miłości do sportu, z najlepszych tkanin w sercu Podhala szyjemy dla Was porządną odzież. Palarnia kawy La Cafo z Augustowa. L S B Data. Dedykowane aplikacje internetowe dla biznesu. Masz pomysł? Zrealizujemy go. L S B data kropka com. Wydawnictwo Uniwersytetu Łódzkiego. Wydawca książek serii Krótkie Wprowadzenie. Wszystko, co trzeba wiedzieć. Aplikacja Moja Gazetka. Polska proekologiczna aplikacja zakupowa z gazetkami promocyjnymi i nie tylko. Moja Gazetka. Kupuj mądrze. Firma O D O dwadzieścia cztery. Optymalny kosztowo outsourcing ochrony danych osobowych O D O dwadzieścia cztery kropka p l. Firma Prosper z Sosnowca, hurtownia elektroenergetyczna i właściciel marki Czystuś. Marcin Rzeszutko, Mountain Running Guides, plany treningowe dla biegaczy i sportów kondycyjnych, m r guides kropka p l. Tixto kropka p l, niezależny serwis biletowy. Sprzedamy bilety na Twoje wydarzenia kulturalne i sportowe. Drukarnia cyfrowa totem kropka com kropka p l. Wspieramy wydawców i self-publisherów. Drukujemy najpiękniejsze książki. Fundacja Wasowskich, opiekująca się spuścizną Jerzego Wasowskiego i wydawca książek Grzegorza Wasowskiego. Szczegóły na wasowscy kropka com. Michał Wierzbowski. Wayman, oprogramowanie wspomagające firmy inżynieryjne w zarządzaniu projektami, stworzone przez polskich inżynierów dla sektora projektowego. w w w kropka wayman software. ZenMarket, pośrednik w zakupach ze sklepów i aukcji w Japonii. ZenMarket J P. Dziękuję bardzo. To dzięki Państwu mamy raport o stanie świata.